Troszeczkę.
Państwo, pod koniec piętnastego wieku Jerzy Krupski, herbu Korczak, zamarzył sobie zamek przy trasie Chełm-Krasnystaw.
Dzień dobry. Boże, tyle poduszek dostałam.
Zamek często zmieniał właścicieli, nie ominęły go klęski, nie ominęły go wojny, teraz to jest ruina, ale być może niedługo się to zmieni i o tym porozmawiamy z naszymi gośćmi. Witamy bardzo serdecznie. Łukasz Jabłoński, pasjonat przeszłości, poszukiwacz skarbów i detektorysta.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Wojciech Kowalczyk, wójt gminy Krasnystaw.
Dzień dobry.
Jakub Ordutowski, specjalista od badań nieinwazyjnych, Instytut Archeologii U M C S w Lublinie.
Dzień dobry, kłaniam się.
I doktor Konrad Grochecki, kierownik badań Muzeum Regionalnym w Krasnystawie.
Dzień dobry Państwu.
Wszystko się zgadza.
Dzień dobry.
No właśnie, no to drodzy panowie, jako zamku, w ogóle o jakim zamku mówimy? Jaka jest historia zamku w Krupem? Który z panów?
To może ja odpowiem na to pytanie. <clears throat> Historia jest tego, co oczywiście zostało dzisiaj, jest związana przede wszystkim z Pawłem Orzechowskim. Był to człowiek, no, można powiedzieć, wielu talentów. Człowiek, który był związany z ziemią chełmską, był wielokrotnym posłem na Sejm między innymi, był starostą suraskim, między innymi również po prostu pełnił wiele innych te, też urzędów, które były związane z ziemią krasnostawską, chełmską, no ale również można powiedzieć, tą taką swoją karierę polityczną rozpoczynał pod skrzydłami Jana Zamoyskiego. Był nawet człowiekiem, który w zasadzie wybierał miejsce pod Zamość. To też jest bardzo ważne, czyli widzimy, jak ci panowie bardzo blisko byli siebie. I w pewnym momencie z Dorohuska w tysiąc pięćset siedemdziesiątym siódmym roku przenosi się do Krupego. No, najprawdopodobniej dlatego, że chce w tym miejscu zbudować swoje gniazdo rodowe, przenieść się bliżej, można powiedzieć, cywilizacji, czyli nowo powstającego Zamościa, Krasnego Stawu, Lublina. No i zaczyna budować to założenie. To, co oczywiście dzisiaj widzimy, tylko ruiny. Zamek był o wiele potężniejszy wcześniej i piękny. Tam można powiedzieć, że był zbudowany w zasadzie w stylu renesansowym i manierystycznym. No i tak się zaczyna cała ta historia związana z zamkiem w Krupem. Oczywiście on jeszcze miał dodatkowo mury, ale to już inna historia, takie tak.
Dokładnie. <laughs> Dajmy szansę innym.
Dajmy szansę innym. No dobrze, ale na jakim to jest wszystko etapie? Bo niedawno odbyło, odbyła się e, taka konferencja, zebranie, że faktycznie będziecie e, co, te odkrywki e, rozpoczynać i w tej chwili jest przetarg, czy już jest po? Jak to się odbywa w tej chwili na te osoby, które będą tych odkrywek dokonywać? Jeśli można to przetargiem nazwać.
To jest zadanie wieloetapowe i dość złożone.
Tak.
Jesteśmy w zasadzie u początku tych działań i obecnie toczą się jakby dwa równoległe procesy.
Mhm.
Jeden to to, o czym pani redaktor mówi, czyli jesteśmy po pierwszym ogłoszeniu naboru na wykonawcę, który ustabilizuje nam to od strony statycznej, bo Zanim przystąpimy do tych prac już kluczowych dla pewnego odtworzenia, to ta budowla musi być przede wszystkim bezpieczna. Bezpieczna sama dla siebie, ale jakby mhm. też i dla zwiedzających. I to jest ten pierwszy etap. Jesteśmy w trakcie wyłonienia wykonawcy. To jest trudne zadanie inżynieryjne i nie jest łatwo znaleźć wykonawcę na takie zadanie. Jesteśmy w trakcie wyłaniania. Natomiast drugi element, który już zaczynamy za chwilę, to myślę, że tu koledzy lepiej o tym powiedzą, to jest, to są wstępne badania, a w zasadzie pewnego rodzaju uporządkowanie i przygotowanie się do kolejnego etapu, ale wolałbym, żeby to specjaliści o tym powiedzieli.
No właśnie, czego w ogóle spodziewacie się po najbliższych pracach? Bo to będą prace archeologiczne.
Tak, zacznijmy od archeologii nieinwazyjnej. Tutaj jest właśnie przykład takiej aparatury badawczej, która temu posłuży. Jeszcze kilkanaście lat temu mówiło się o archeologii, o geofizyce, archeologii nieinwazyjnej jako o metodach nowych, nowatorskich. Dzisiaj to już jest standard w badaniach archeologicznych. Każde wbicie łopaty w ziemię powoduje nieuchronne, nieuchronną stratę tych zabytków i tych informacji, które moglibyśmy pozyskać. Dzięki takiej aparaturze, to jest akurat magnetometr, w zasadzie gradiometer, który służy do wykrywania obiektów o pewnej podwyższonej od otoczenia pobudliwości magnetycznej. Dzięki takim instrumentom możemy zmapować cały teren. Oczywiście wiele zależy od kontekstu. Ten kontekst może być zupełnie nieprzychylny, mogą być bardzo przemieszane warstwy, może być bardzo dużo warstw gruzu, które będą utrudniały odczyty.
Mhm.
Natomiast zazwyczaj to się udaje i z sukcesem możemy zmapować teren z zabytkami, które znajdują się pod ziemią, zlokalizowanymi, stworzyć taką mapę tych, tych zabytków archeologicznych pod powierzchnią ziemi, nie wbijając łopaty.
I określić trochę, co tam się może znajdować, tak? Mhm.
Czyli pozyskujemy szereg informacji szerokopłaszczyznowo, a dopiero później wytyczamy wykopy, które mają służyć takim odkrywkom miejscowym i lokalnym.
Mhm.
I w związku z tym, że zamek w Krupem jest obiektem murowanym, murowanym częściowo z cegły, nasz Instytut Archeologii U M C S, który jest zaangażowany tutaj dzięki uprzejmości też wszystkich panów siedzących na tej kanapie, podjął decyzję o zastosowaniu dwóch metod powszechnie stosowanych w archeologii, czyli metody magnetycznej, to jest i taka aparatura, i metody georadarowej. One troszeczkę się od siebie różnią. To jest metoda pasywna, ona na zasadzie indukcji magnetycznej bada pobudliwość tego, co jest pod ziemią. Dla przykładu, żeby, żeby wyjaśnić od razu, cegła palona, a zamek w Krupem jest częściowo z cegły zbudowany, daje bardzo wyraźny i silny obraz magnetyczny, pobudliwości magnetycznej w ziemi.
To jeszcze tylko zapytamy, bo czas nam się powoli kończy. Jeszcze chciałbym się Łukasza zapytać, czego spodziewasz się po tych badaniach? Jak myślisz, co może kryć się pod ziemią?
Wszystko się, słuchajcie, może kryć pod ziemią. Tak naprawdę naszym zadaniem pasjonatów, poszukiwaczy, bo będzie tam dwa stowarzyszenia i wiele innych osób, które będą pomagać panu doktorowi Grocheckiemu i tutaj Jakubowi. Tak więc my, naszym zadaniem będzie tak, tak naprawdę poszukiwanie rzeczy powierzchniowych, czyli tutaj tak naprawdę możemy powiedzieć rzeczy współczesnych. Musimy wyczyścić tak naprawdę całą wierzchnią warstwę Ze śmieci, z kapsli, z innych rzeczy, żeby nie było zakłóceń, tak? Dobrze?
Tak, to się, to się przyda bardzo tutaj metodą nieinwazyjną.
Oczywiście możemy liczyć na y, jakiś łut szczęścia, że znajdziemy jakiś artefakt i też na to liczymy.
Każdy jest z panów bardzo potrzebny. Króciutko, panie wójcie, czy zamek w Krupem może stać się atrakcją turystyczną?
Zdecydowanie tak, po to to robimy.
Trzymamy kciuki.
I wszystkiego dobrego z okazji Dnia Chłopaka. Dla
Dziękujemy bardzo.
O,
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
o jak miło, pamiętałaś.